Czemu mi zacięło taką grę, jaką jest fnaf sześć? Jezus Maria, czy naprawdę mam już taki sprzęt, że mi zacina takie rzeczy? Mam dziesięć tokenów do grania. Zagrajmy w tą grę, w której chodzi mniej więcej symulator stew. Ehm, to było złe. Trzeba złapać wszystkie te małe dzieciaki. Jestem w tym dobry, więc prawdopodobnie złapię wszystkie. Jak jakiś mi się umknie, to złapię go w następnej rundzie. Został jeden, <laughs> masz przyjebane.
Lemonade forever one.
Ech, ile minęło? czterdzieści siedem sekund filmu. Chyba mogę już przeklinać, nie? Mam nadzieję. E, dobra. Kolejny token będzie mi służyć do złamania karku Helpiemu. Chyba że trafię na tyle dobrze, że nie będę mógł dzisiaj łamać karku. A tym razem masz szczęście. Ale jeszcze się dopadnę, mały skurwysynie. Nie wiem. Skurwysyn to jest moje ulubione słowo, kurwa. Tak mi się podoba. O, masz przejebane. O, <laughs> jak mi przykro. Biedny Helpy. Jakby uznajmy, że na potrzebę chwili, że Helpy jest y, osobą pełnoletnią i to nie jest dziecko. Nie znęcam się nad dziećmi. Czemu nie mogę dzisiaj nic trafić? Rozumiem, że mam problemy z celem, ale normalnie trafiam. Halo, ma... Halo. Teraz trafię. <laughs> No, w chuj, nie? No. Dobra. Uwaga. No. czterysta tylko. Hmm. Ta gra jest nieopłacalna w ogóle. Ani trochę. Aha. O, w to nie grałem jeszcze. A, dobra. Ty, bo ja nie wiem, kiedy spację kliknąć. Ale trafiłem chyba. No jak można w to nie trafić, nie? Ty, no... Ej, ty, ale... Nieopłacalna ta gra. Ty, ja jej nie chcę, ja idę na... O, to. To gra, która mnie najbardziej wkurza tutaj. Bo nigdy jej przejść nie mogę. Bierz to. Zapitalaj po najbliższy jakiś power up. Nie wiem, gdzie jest najbliższy power up, ale... Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Akurat ten fajny, jeden z fajniejszych. Eee, no i, i przejdź, bo czas mi marnujesz. Mały skurwysynie. Tak, będę używać dużo słowa skurwysyn na filmach, bo nie wiem, podoba mi się to słowo tak bardzo, że Jezus Maria. To jest moje ulubione słowo. Weź tą wisienkę. Eee, I speed mi się kończy już powoli. Już wiem, że tego nie przejdę. Że jakiś plan bardziej na tą grę. To jest... Ta gra jest czym innym niż się wydaje, nie? Kurczę, no... Chyba nie zdążę.
Ty, no tam jeden został, no serio. Znaczy, <laughs> nawet nie jeden w tym problem, nie? O kurwa, gdzie ja się znalazłem? Łódź jakaś. Na łodzi jestem. <laughs> Zależy w jakim sensie na łodzi. Łódź Bałuty. <laughs> Dobra, to powinien być power up na szybkość. Będę zapitalać. Dobra. Mam dwadzieścia sześć sekund. Jeszcze to wygram, zobaczycie. A, jeszcze czas mi dodali. Dobra. Bierz to. Przechodzisz tędy. I szybko chodzisz tu i zbierasz to. Tylko nie chcę wypaść poza granicę, nie? Ty, bo to mogłoby się udać, ale się nie uda chyba. Chociaż to, to może się udać. No nie! No gdzie zostało? No porąbało was. Nic nie ma. No gdzie? trzynaście sekund mam. Aha. No tak, tam pełno zostało tego. Ta, nic nie zostało, kurczę. No a już tam nie dojdę. A, no i ciu. Nie lubię tej gry. Time is up. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Po raz ponownie uzyskałem taki wynik. Mam szczęście do tej liczby. Dobra. No niestety, teraz muszę złapać wszystkich. Jak teraz nie złapię wszystkich, to... To nie wiem, co ze sobą zrobię. Ja się załamię. Czekajcie. Trzeba wyczuć idealny moment, kiedy... Prawie, prawie, prawie. One one szybko popitalają. Ty kurwa, czekaj, to, to może być to. Czekaj, co jeszcze tutaj mogę, jaki wynik tutaj... Co jeszcze mogę zagrać? O, to. Autka to koniecznie muszą być. Na każdym odcinku, nie? Samo to granie w te gry zajmie piętnaście minut odcinka, chyba że to przytnę, a mi się nie chce pewnie przycinać. Ostatni. <laughs> Nie no, musi się udać, musi się udać, tak. Już, ja już nie chcę tej nocy, co teraz będzie? Później jeszcze Lefty będzie. No zarąbiście, nie?
Five Nights Forever.
Udało się w końcu. Jezus Marek, jestem szczęśliwym człowiekiem. Udało się wszystkie złapać. Chcę kupić tego gościa. Czekaj, jak on... A, ja go chcę, ja go chcę. Dlaczego? Żeby dostać po prostu tą odznakę.
No i żeby dostać kasę, bo po prostu wiesz, mm, wydajesz kasę i zyskujesz dwa razy więcej, nie? To mogę właściwie wszystko stąd kupić. Prawie. Jezus Maria, ja go nie chcę. Ja go nie chcę. Go... Czemu nie ma ogórków? One time Chica? siedemdziesiąt jeden tysięcy? Jezus Maria! El-Chip. El-Chip jest zarąbistym postacią. Zarąbistym postacią, tak. Price King. Nie wiem, czego chcę. Ja go chyba nie chcę, wiecie? Ty! Ja mogę przypitolić te pieniądze? W nocy? Na szybsze drukarki i wszystko? No to patrz. Dziękuję bardzo. Co ja właśnie odjebałem? Co już? He, no na spokojnie. Ludzie. Ja rozumiem, że coraz więcej was się robi, ale... Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Kuźwa. Idź tu! Zostaw mnie. Faktycznie te taski robią szybciej coś. Teraz chodź tu. Zostaw mnie! O, a we dwóch przyszli. Najlepsze duo. <laughs> Ojciec z córką, zostawcie mnie. Błagam. Czy te upgrade'y są tylko na jedną noc? Czy one już tak zostają? Jak na jedną noc to trochę scam. Poszło stąd. Siu, siu, siu. Idź stąd. Kurwa to. Wypitaraj stąd. Nie, ja już muszę to włączyć wentylator, bo ja inaczej nie dam rady. Jak usłyszę cokolwiek, to wypierdalam wszystko. Faktycznie się też taski się szybciej robią. Zrobię tu i zrobię skanik tak na szybko. Tu są we dwójkę.
Mam tutaj gościa jakiegoś. Za co?
You're not who I expected to see.
Ej, no co? Co to jest za gra? Za co? Przecież wyłączyłem wszystko. O, moje serduszko biegnie. Jak się okaże, że ja nie będę mieć tych upgrade'ów, to ja zrobię skok z okna. Z pierwszego piętra. Jaki fajny. <laughs> A moje serduszko dalej bije szybciej. Specjalnie dla ciebie. A... Jest! Kurwa, na chuja, żebym to zrobił. Zajebisty jestem. Nie mogę monitora włączyć. Spitalaj stąd może. Kupi dentysta. Spitalaj. Nie dam się tak łatwo. Wypitalać stąd, chuje. Żywcem mnie stąd nie weźmiecie. Jezus Maria. Która godzina? dziewiętnasta czterdzieści cztery. Zmontować zdążę, wrzucić nie. Czy ja nie wiem, czy zdążę zmontować, ale... Może zeskanuj najpierw. Daj temu chujowi audio tutaj, o. Dwóch tasków nie zdążę zrobić nawet, więc... Ej, ty, bo ja miałem wentylator włączony, to już nie jest śmieszne.
It feels like home.
Leave me alone. Please.
How can I resist promise such as this?
<laughs> Idź stąd. Temperaturę mi podnosisz. To dosłownie. Idź stąd! O, kurwa. We trójkę. Zarąbiście. No to pierdziel, jak dobiję do dziewiętnastu, to ja... Nie, do piętnastu. No wyłączam, pierdolę to. Mogę dostać jumpscare to z hukiem. Czemu tu się pojawiły cztery gościówy? Jak łącznie ich jest tutaj czterech.
Mhm. Rozumiem. Czyli nie chcesz mnie zostawić, tak? Idź. Nie potrzebuję cię, człowieku. Naprawdę. Stop it. Get some help. Mm. Już? Super. Nie słyszę nic, więc można robić dalej taski. Albo jestem głuchy. W co wątpię, bo jeszcze słuch dobry mam. To stąd... Gościu, nie dogadamy się. Dziękuję ci bardzo. Chodź to jeszcze.
You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me.
Idź stąd, gościu. Nie potrzebuję cię w moim składzie, tak? Ja wiem, że to dalej ty. Nie musisz mi tej informacji tak dosadnie przekazywać. Idź, zaparz se herbatkę. Ja też se wypiję, wypiłem herbatkę już. Już z jakieś godziny temu. E, tak, świąteczna już to była herbatka. No. Więc pierdolę to i to włączam, bo ja się ugotuję tutaj. Aha. Ja się ugotuję. Przy stu dwudziestu stopniach ja robię kaput. Nie, ty idź tu. Mhm. Idźcie tu, ty idź tu. Wypitalaj. Błagam, idź stąd. Coś się ruszyło, czy ja mam schizy?
Coś się ruszyło. Chyba. Mam takie wrażenie. Bo coś słyszę w prawej słuchawce. A ja już nie wiem, czy to ja po prostu nie brałem leków na schizofrenię, czy... Proszę, zostaw mnie. Odejdź ode mnie. Nie dotykaj mnie. Mhm. Nie wiem, poślę was tutaj. Kurde, nie tu. Podobno będzie szybsza drukarka. Nie widzę różnicy. Jakby była szybsza, to już by skończyła. Może tam zapitala szybciej, ale ja tam już nic nie widzę. Tak. Coś słyszałem. Coś po tej stronie słyszałem, tu. Tylko nie wiem, czy to nie moje schizy przypadkiem. Ta, teraz coś zdecydowanie słyszałem. Coś, czego bym nie chciał usłyszeć nigdy więcej. Wypierdalaj z mojego życia. <laughs> Proszę cię, Molten Freddy. Mimo że jesteś fajną postacią, masz zajebisty głos, to... Ose zrobili wokół mnie taki... Taki odcinek do mnie. W kolejce czekają po mnie. Po moje dupsko. <laughs> Super. Naprawdę znakomicie. Pani mnie normalnie zrobiła na baskat. Nie, idź stąd. Nie przychodź tutaj teraz, jak mam sto jedenaście stopni. Wrze we mnie przez was. Mi nawet już psycholog nie pomoże. <laughs> Idź stąd. Błagam, odsuń się ode mnie.
Idź stąd. Stary, serio. Idź stąd. To już nie są żarty. Idź stąd. Ty idziesz tu. Zostały mi cztery taski. A ta drukarka wcale się tak szybko nie zapierdala. O cię chuj. Z dwóch stron mnie będą brać. O, gangbang jakiś będą mi robić. Mi się kochano, zostały mi trzy taski, ja was błagam. To po prostu błagam, błagam. <laughs> Misie moje. Kochane, prawie dwudziesta godzina, ja też chcę odpocząć. dwadzieścia trzy minuty nagrania. Przez chwilę myślałem, że mi miejsca na dysku zabrakło. Nie zdążę wszystkich trzech zrobić. Jak ciul. Aż coś słyszałem. Po prawej. Misiu, dwa taski. Błagam cię. Nie wiesz, jak to jest, kiedy ktoś chce przejść jakąś grę, ale nie może, bo pojawia się taki ciemny chuj, który chce cię ukatrupić. Jesteś właśnie tym ciemnym chujem. Więc proszę, przestań być chujem. Co to jest? A nie, to... Stary, błagam, idź stąd. Nie mam innego wyjścia, niż zrobić tego jednego taska i wyłączyć wszystko. Kurwa!
That was easier than I thought it would be.
Jeden! Jeden! Został mi tylko jeden. No ja was proszę. Już tak blisko byłem. Dobra, to tyle na ten odcinek, bo mi <laughs> miejsca na dysku nie starczy. Trochę krótki. Ale cóż. Lepiej krótki niż żaden. Do zobaczenia i cześć.